Podcast GRAPE. Tłoczone z danych.
Małżeństwo z miłości czy z rozsądku? Na chwilę czy na całe życie? Decyduje przypadek czy przeznaczenie? Kto zyskuje, a kto traci? Komu dobrze robi polityka podatkowa? Co zmieniła pralka automatyczna i jak do tego wszystkiego ma się gaz łupkowy? Joanna Tyrowicz?
I Marcin Bojanowski.
Naszym gościem jest
Oliwia Komada.
Dzień dobry.
Hej.
Dzień.
Zaczynamy. Później się żenimy i częściej rozwodzimy. Jak widzą to ekonomistki? Małżeństwo się już nie opłaca? Co wytłoczyłyście z danych?
Tak jak wszystko w życiu, decyzję o wyjściu za mąż, poślubieniu kogoś robimy po to, by zmaksymalizować nasze szczęście.
Czy nie z miłości?
To się nie wyklucza.
Ja nie wiem, skąd Marcin wie, że, że szczęście i miłość nie idą w parze, ale zostawię to do rozwinięcia w innym odcinku.
Nie mówmy o naszych doświadczeniach.
Myślę, że bardzo trafnie podsumowuje to cytat pewnego irlandzkiego poety, który powiedział: chodź zamieszkaj w moim sercu i nie płać czynszu. Więc mamy wtedy trochę dwie korzyści. Z jednej strony możemy cieszyć się właśnie z tej miłości, a z drugiej strony z takiej perspektywy czysto ekonomicznej dla wielu rodzajów dóbr mamy do czynienia z tak zwanymi efektami skali i kiedy jest nas więcej, za to samo możemy po prostu mieć więcej, co daje nam też takie szczęście typowo materialne.
Ja się tutaj wtrącę, bo parę słów jednak takiego krótkiego wprowadzenia. Generalnie to nie jest tak, że ekonomia próbuje odpowiedzieć na pytanie, czemu ludzie się żenią albo wychodzą za mąż. Ale hmm. próbujemy znaleźć ekonomiczne przesłanki, które tłumaczą przynajmniej częściowo te decyzje. Czyli nie uzurpujemy sobie wytłumaczenia wszystkich tych decyzji, tylko jakiegoś jej jednego aspektu. I oczywiście można powiedzieć, no idioci, przecież ludzie w ogóle się tym nie kierują. No to gdyby tak było, to te nasze modele by w ogóle nie pasowały do danych. Te czysto ekonomiczne modele nie pasowałyby do danych. A na tym polega magia tych badań, o których będzie opowiadała Oliwia, że jednak pasują do danych. Czyli nawet jeśli byśmy wszyscy się chcieli bardzo obrazić na stwierdzenie, że jesteśmy homo economicusami i cokolwiek optymalizujemy, kiedy podejmujemy tę najważniejszą decyzję w życiu, no to jednak okazuje się, że no ja nie wiem, co ty masz w duszy, nie wiem, co państwo mieliście w duszy, kiedy podejmowaliście te decyzje, ale częściowo przynajmniej nasze modele są dobrze odzwierciedlone w danych.
I co mówią dane? Jest jakiś klucz do małżeństwa?
W danych obserwujemy, że z jednej strony tych małżeństw zawieramy trochę mniej, a z drugiej strony zmienił się, zmieniła się struktura małżeństw, które są zawierane. Jeśli popatrzymy sobie na rynek małżeńskości, okazuje się, że, jest, że małżeństwo jest takim trochę dobrem ekskluzywnym, na które nie wszystkich stać. Kiedy oglądamy dane, dane ze Stanów czy Wielkiej Brytanii, to tam wyraźnie widać, że odsetek osób, które zawierają małżeństwa, jest większy wśród tych, którzy są lepiej sytuowani i mają bardziej stabilne dochody, często związane z lepszą strukturą zatrudnienia.
Przy czym też bardzo trudno rozróżnić tutaj, czy to jest tak, że stabilizujesz swoją sytuację dochodową po to, żeby móc zawrzeć związek, czyli żyjesz sobie w tym związku, ale samo małżeństwo obserwujemy później, po tym jak już wszystko się zostanie uporządkowane, wyżelazkowane <laughs> i ustabilizowane, czy też stoi za tym właśnie sama stabilizacja, to ona jest przyczyną, dla których jedni mają większe prawdopodobieństwo zawarcia związku małżeńskiego niż inne. I jedną z istotnych takich, jednym z istotnych takich wyzwań w tej dziedzinie badań jest to, żeby zidentyfikować takie sytuacje, gdzie można rozróżnić pomiędzy tym, czy to jest strategia stopniowego stabilizowania najpierw w sytuacji dochodowej, a potem tak zwanej życiowej, czy to z powodu stabilizacji dochodowej następuje stabilizacja życiowa.
Czy to znaczy, że Kopciuszek nie poślubi już księcia, a piękna bestii?
Nie, to tylko znaczy, że statystycznie rzadziej <laughs> tak się dzieje.
I też mamy ku temu kilka takich twardych powodów makroekonomicznych, które obserwowaliśmy w danych. Kiedy popatrzymy sobie, to kto się pierwszy w ekonomii zajmował małżeństwami, był to Becker i w jego czasach dwa główne klucze, dlaczego w ogóle małżeństwo chcieliśmy zawrzeć, to kierowaliśmy się specjalizacją. Z jednej strony mężczyźni byli protegowani do tego, by zająć się pracą na tak zwanym rynku, pójść i zarabiać pieniądze. Z drugiej strony w ramach tej specjalizacji kobiety często zostawały w domu i zajmowały się tak zwanymi pracami domowymi, często też związanymi z wychowaniem dzieci. Takie ukształtowanie powodów do zawierania małżeństwa sprawiało, że te bodźce do dobierania sobie podobnego partnera, partnerki do mnie były stosunkowo mniejsze niż obecnie. Dzisiaj widzimy, że zróżnicowanie pomiędzy wynagrodzeniami kobiet i mężczyzn jest mniejsze niż w czasach Beckera, co sprawia, że nie ma tak dużej wartości dodanej, by to mężczyznę, że tak powiem, wysłać na ten rynek pracy. A z drugiej strony część tych naszych obowiązków, prac typowo domowych udało nam się trochę wyoutsourcować. Na przykład mamy zmywarki, możemy kupić dietę pudełkową, częściowo też możemy zlecić rynkowi pralkę?
Pralkę, pralkę. Kluczowa jest pralka. Bo to wszystko, co opowiada Oliwia, no to trzeba popatrzeć w perspektywie tam ostatnich iluś tam lat. Nie? I kiedyś żyliśmy w takich społeczeństwach, w których jeśli poznałeś kiedykolwiek kogoś spoza swojej wioski, to tylko dlatego, że był handlarzem przechodzącym przez twoją wioskę. W związku z tym zawieranie związków było bardziej zinstytucjonalizowane, była instytucja swatki, w różnych kulturach różnie nazywana i tam nikt nie, nie szukał małżeństwa. Po czym nastąpił wiek dwudziesty, teraz jesteśmy wszyscy indywidualni, nikt już nie jest częścią większej całości, tylko każdy podejmuje decyzję za siebie i miłość rządzi naszymi sercami. I nagle się pojawia pytanie, czy te kryteria ekonomiczne całkowicie zniknęły z procesu podejmowania decyzji. Czyli jak popatrzymy w takiej szerszej, czy bardziej długiej perspektywie, tak, no to kluczowe było to, że kiedyś praca mężczyzny i kobiety w jednym gospodarstwie domowym była komplementarna, to znaczy on przynosił to, czego się w gospodarstwie nie dało wytworzyć, a ona, jej główną rolą była praca w domu, no, czy no to, to się <laughs> tak nazywało, czy utrzymywanie domostwa. Natomiast ostatnie tam, nie wiem, cztery pięć dekad to już jest taka sytuacja, w której rynkowa wartość pracy kobiety i mężczyzny jest bardzo porównywalna ze względu na postępy w wykształceniu, ze względu na większe nierówności na rynku pracy, a jednocześnie zmalała w pewnym sensie wartość pracy w domu, także dlatego, że pojawiły się te wszystkie wynalazki, które upraszczają wykonywanie prac domowych. I tu właśnie kluczowa jest pralka, gdyż jak popatrzysz na to, czym się zajmują kobiety w krajach rozwijających się, co zabiera najwięcej ich czasu, kiedy żyją jeszcze w takich mało strukturyzowanych, mało zurbanizowanych strukturach społecznych, to gro czasu zabiera pranie. To jest niesamowite, nie? Bo jak nie mieszkasz przy wodzie, musisz ją przynieść. To jest skomplikowany, złożony proces. I, i tak naprawdę takie przejście ponad linię pralki, czyli że kiedy większość gospodarstw domowych zaczyna mieć pralkę, czy w jakikolwiek sposób zautomatyzowany jest w stanie czynność prania wykonywać, to jest ten moment, kiedy uwalnia się mnóstwo czasu, który musiałby w przeciwnym przypadku być poświęcony na pracę w domu. Bardzo polecam, jest taki świetny wideokast faceta, który się nazywa Hans Rosling i zajmuje się rozwojem na świecie. I on właśnie ma taki super, super na danych pokazuje tę rolę pralki.
Co te zmiany oznaczają dla instytucji małżeństwa?
Te zmiany, o których wspominała Joanna, czyli stopnienie różnic pomiędzy kobietami i mężczyznami na rynku pracy oraz ta większa możliwość automatyzacji pracy w domu, sprawiły, że na rynku małżeńskim widzimy więcej podobnych do siebie par.
W pary dobierają się ludzie bardziej podobni. Nie, że pary są do siebie bardziej podobne, tylko w pary dobierają się ludzie bardziej podobni.
Dokładnie, dokładnie.
Co znaczy podobni? Z tej samej grupy społecznej, o tym samym wykształceniu, podobnych zarobkach? Na czym polega to podobieństwo?
Mówimy zarówno o wykształceniu, mhm. jak i o wysokości wynagrodzeń, nawet o tym, jak te wynagrodzenia są bardzo zmienne. Właściwie wszystkie te elementy wchodzą tutaj w interakcję.
I kiedy obok tych powodów związanych właśnie z automatyzacją i też mniejszymi różnicami w wynagrodzeniach na rynku pracy poszukamy dodatkowych przyczyn, dlaczego tak jest, że stajemy się bardziej podobni w ramach związków, to super istotnym czynnikiem jest tu wychowanie potomstwa. Widzimy rosnącą premię z edukacji. Bardzo istotnym elementem edukacji naszych dzieci jest to, co jesteśmy w stanie im dostarczyć w domu. Więc kiedy myślę sobie o mojej historii przyszłego mojego życia i jeżeli mam w planach, by pojawiło się tam dziecko i chcę zmaksymalizować szczęście tego dziecka, to szalenie istotne jest, czy mój partner będzie w stanie dostarczyć czynniki produkcji do tego, by to dziecko wykształcić w odpowiedni sposób.
Czynniki produkcji, czyli zarobki, czy coś.
I zarobki, i wiedzę, i kapitał społeczny.
I kapitał społeczny. Mhm.
Też zrozumienie dla roli edukacji, bo to nie jest tylko kwestia, że sam jest wykształcony, tylko że rozumie to wykształcenie. Ale wydaje mi się, że jakby kluczowe było, żebyś powiedziała, jak to się bada, bo to nie jest tak, że idziemy i oglądamy sobie ludzi, patrzymy sobie na małżeństwo i myślimy, o dobra, to tak. Tylko ten twój sposób patrzenia na małżeństwa jest wyjątkowy. Możesz coś o tym więcej powiedzieć?
Faktycznie z małżeństwami mamy trochę specyficzną sytuację. Trudno tam jest wprowadzić naturalny eksperyment, który sprawi, że część osób w jakiś kontrolowany weźmie śluby w innych warunkach niż, niż pozostała grupa. Dlatego takim typowym instrumentem, którego tutaj się używa, są modele makroekonomiczne. I bierzemy sobie taki model makroekonomiczny, który nam opowiada o tym, jak podejmowane są decyzje na poziomie indywidualnym, czyli staramy się dopasować historie generowane przez nasz model do tych historii, które obserwujemy w danych, poprzez właśnie modelowanie podstawowej jednostki decyzyjnej, którą jest tu gospodarstwo domowe. I to gospodarstwo domowe składa się właśnie najczęściej z dwóch partnerów i ci partnerzy, partnerki zastanawiają się nad tym, jak alokować swoją pracę na rynku pracy, też z kim ten ślub potencjalnie wziąć, z kim się związać.
Ile czasu alokować na pracę w domu i ile zainwestować w swój kapitał ludzki przed, po, w trakcie. To są te wszystkie wymiary.
Dokładnie.
Czyli mamy sobie taki, taki byt, który jest tylko w komputerze, on nie musi być w prawdziwym świecie. I temu bytowi próbujemy przypisać jakieś preferencje. Te preferencje, my z góry nie wiemy, jakie one są, ale mamy taki sposób patrzenia na, na dane, żeby nam, żeby nam model dopasował parametry preferencji do tego, co jest w danych. Czyli w skrócie mówiąc, zapisujemy sobie jakieś reguły decyzyjne i potem sprawdzamy, co z danych wychodzi, że jakie elementy są ważniejsze, jakie są mniej ważne, być może coś jest nieliniowego, ale co do zasady w ten sposób próbujemy wymodelować gospodarstwo domowe. No i potem to gospodarstwo domowe wkłada się do gospodarki.
Dokładnie. I tak długo ćwiczymy ten nasz model, aż uda nam się dopasować wyniki naszych symulacji, naszych, decyzje naszych wymyślonych gospodarstw domowych do tego, co obserwujemy w gospodarce. I kiedy takie nasze domowe laboratorium już dobrze sobie skalibrujemy do tego, co widzimy na świecie, możemy tam robić szereg różnych eksperymentów już w taki pełni kontrolowany sposób. I dzięki temu możemy zwracać uwagę na pewne czynniki, jak na przykład znaczenie tego, że mam preferencję, by mój partner, partnerka miał podobną strukturę dochodów do mojej, jak to wpływa zarówno na nierówności, jak i na to, jak wyglądają, jak wygląda ostateczne rozlokowanie osób w pary na rynku małżeńskości, który obserwujemy.
To, co jest fascynujące, to że jak masz taki model, to na przykład możesz sobie przyjść i zobaczyć, że zmieniasz strukturę opodatkowania. Zamiast opodatkowywać każdego człowieka na rynku pracy osobno, wprowadzasz na przykład zasady opodatkowania małżeńskiego i możesz popatrzeć, co to zrobi podaży pracy, płacy, cokolwiek, co chcesz, ale możesz też w takim modelu zobaczyć, co to zrobi zawieraniu i rozwiązywaniu małżeństw oraz decyzjach, decyzjom prokreacyjnym, jeśli masz w modelu decyzje prokreacyjne. Czyli przez to, że jest taki model, to możemy sobie sprawdzić w komputerze na przykład, czy Polski Ład będzie miał przełożenie, czy i jakie przełożenie Polski Ład będzie miał na warunki zawierania związków w Polsce. Przy czym ten model, on jest z definicji ślepy na jakieś takie rzeczy, które ktoś mógłby chcieć jakoś ideologizować. Znaczy jest dwoje partnerów w nim, to wszystko. Czy oni są w podobnym wieku, to już jest parametryzowane z danych. Jakie mają preferencje <laughs> odnośnie czegokolwiek, z orientacją włącznie. To jest warte, to wynika z danych. Tak? Czy jesteś w stanie modelować dowolnie elastyczne i w dowolnie elastyczny sposób dostosowywać się do tego, jak zmienia się społeczeństwo. Ten model nie nadaje struktury, natomiast nadaje rygor intelektualny zadawanym pytaniom.
Co te zmiany oznaczają dla społeczeństwa? Utrwalają czy wręcz zwiększają nierówności?
Ma to spory potencjał do tego, by zwiększać nierówności. Wpadamy troszkę w takie błędne koło, w którym opłaca mi się wybierać podobnego do mnie partnera, więc prawdopodobieństwo, że znajdziemy parę, w której jedna osoba ma załóżmy niski kapitał społeczny, niskie wynagrodzenie, a druga ma wysokie, jest niewielkie, więc w pierwszej rundzie tego rozlokowania obserwujemy już większe nierówności. Kiedy dołożymy do tego warstwę, że te osoby o wysokim kapitale będą wychowywały dzieci z wysokim kapitałem, to mamy taki efekt propagujący właśnie tą nierówność w kolejnym pokoleniu.
I tym mechanizmem możemy właśnie zwielokrotnić sobie obserwowane nierówności. Na to zwraca się szczególnie uwagę tam, gdzie edukacja, ten komponent domowy edukacji jest szczególnie istotny, czyli na przykład w Stanach, gdzie nie mamy dostępu do bezpłatnej edukacji na, na poziomie wyższym. W krajach europejskich ten mechanizm będzie osłabiony przez to, że jednak państwo dalej w dużym stopniu wyrównuje te szanse poprzez edukację, chociaż u nas z indywidualnych lekcji, za które płacą rodzice, też korzysta coraz więcej dzieci, więc to nie jest tak, że to będzie bez znaczenia.
Polityka państwa wpływa na małżeństwa?
Może wrócę do tego przykładu podatkowego, o którym wspominała Joanna. Kiedy mamy taką sytuację jak na przykład w Polsce, kiedy małżonkowie mogą się rozliczyć wspólnie z podatków, to podatkowo opłacalna jest sytuacja, kiedy jedno z małżonków zarabia dużo, a drugie niewiele. Wtedy nam wchodzi ta podwójna wolna kwota opodatkowania i krańcowo, że tak powiem, nasze podatki są niższe, co może sprawiać, że mechanizm tej selekcji osób podobnych będzie osłabiony właśnie przez tą strukturę podatkową, bo demotywuje się tego drugiego partnera do wysokich zarobków na rynku pracy. Jeszcze silniejszy mechanizm w tym kontekście działa w Stanach Zjednoczonych, gdzie tam partner, partnerka jest uprawniony do świadczenia emerytalnego bardzo mocno powiązanego ze świadczeniem emerytalnym osoby, która zarabiała więcej, więc wtedy trochę opłaca się sytuacja, by maksymalizować dochody jednej osoby kosztem, kosztem drugiej. Więc państwo może tu wchodzić i trochę osłabiać te mechanizmy rynkowe, działając w kontrze do tego, co widzimy ze strony właśnie rynku.
Czyli z jednej strony taka polityka państwa pozwala ograniczyć nierówności, ale z drugiej obniża aktywność kobiet na rynku pracy.
Dokładnie, to bardzo zależy od tego, jak zdefiniujemy tą równość. Jeśli będziemy ją mierzyć na poziomie gospodarstwa domowego, to tak, pozwoli nam to zminimalizować te nierówności, ale kiedy przechodzilibyśmy na indywidualną konsumpcję i to, że nasza moc sprawcza w ramach gospodarstwa domowego jest powiązana z tym, jak dużo do tego gospodarstwa domowego wkładamy, to możemy obniżyć przez przypadek albo przy okazji decyzyjność właśnie kobiet w ramach gospodarstwa i przez to ich konsumpcję.
W tej całej literaturze jest taki... Wszystkie te instrumenty, o których możesz myśleć, instrumenty polityki państwa, ale też inne, one mają za każdym razem wpływ na, na, na dwa sposoby. Pierwszy sposób, jaki wpływają, to jest właśnie równość, czy też wyrównanie, ale drugi to jest efektywność, czyli do jakiego stopnia te zasoby, które są w gospodarce, ludzie, którzy są w gospodarce, w tym również kobiety, które są w gospodarce, to jest jakiegoś rodzaju zasób, tak? To do jakiego stopnia te zasoby są wykorzystane i wynagradzane zgodnie ze swoją faktyczną wartością.
I wszystkie takie mechanizmy, które zniekształcają możliwość osiągnięcia potencjału, generują nieefektywności. I te nieefektywności, poza tym, że pojawia się jakaś forma nierówności, o której wspomniała Oliwia, te nieefektywności w skrócie mówiąc oznaczają, że ten wspólny tort do podziału będzie zawsze mniejszy, więc chociaż patrząc z poziomu gospodarstw domowych wydaje się, że te kawałki tortu pomiędzy poszczególnymi gospodarstwami domowymi różnią się mniej, to to do podziału jest mniejszy. To nie jest tak, że w tych, w tym sposobie myślenia o decyzjach ekonomicznych jest tylko coś, jest zawsze coś za coś. I zazwyczaj jakaś forma wyrównania idzie, niesie ze sobą koszt zmniejszenia efektywności, ewentualnie zwiększenie efektywności generuje bardziej nierówne rozkłady na koniec.
Później się żenimy, częściej rozwodzimy, mamy mniej dzieci. Dane coś o tym mówią?
Jeśli popatrzymy sobie na moment zawierania małżeństwa, to tu jeden z takich czynników podkreślanych przez ekonomistów to jest koszt powiązany z tym, że wypadniemy z rynku pracy. I ten koszt w ostatnich latach rośnie, dlatego bardzo selektywnie podchodzimy do tego, kiedy na przykład chcemy mieć dzieci, ile chcemy mieć tych dzieci. I jeśli nasza optymalna dla nas liczba dzieci jest mniejsza, to możemy z tym ślubem też poczekać chwilę, bo zdążymy zrealizować tą dzietność, którą sobie zaplanowaliśmy, a ta mniejsza, optymalna z naszej perspektywy dzietność będzie właśnie wynikać z tego, że koszty powiązane z posiadaniem dzieci z perspektywy rynku pracy są większe.
Też nakłady na edukację dzieci są siłą rzeczy wyższe, więc gospodarstwo domowe musi być bardziej zasobne, żeby móc sobie na te nakłady pozwolić.
Czyli czekamy, aż będzie nas stać na małżeństwo i dzieci?
To też jest, trzeba też zbudować jasną brak mapowania, tak to nazwijmy, czyli że to nie jest dokładnie ta sama kategoria, kiedy w naszych modelach ktoś za, zawiera związek, a kiedy ludzie w prawdziwym świecie zawierają związek, tak? Bo zadałeś pytanie o rozwód, wyobraź sobie taki model, w którym ludzie mogą się związać albo nie, jak się zwiążą, to mogą się rozwiązać albo nie. Znaczy, no to jest już pełna historia świata i taki model to niczego się nie nadaje, tak? Bo on musi być tak super elastyczny, mieć tyle możliwości, że w praktyce tracisz możliwość obserwowania konkretnych mechanizmów oddziaływania w środku. Więc zazwyczaj upraszczasz sobie rzeczywistość, znaczy upraszczasz sobie model <laughs> jako przybliżenie rzeczywistości po to, żeby móc lepiej zidentyfikować pewne mechanizmy. Więc jak masz model, który ci coś umie powiedzieć o zawieraniu małżeństw, to on rzadko kiedy umie coś też powiedzieć o rozwodach. Jak masz model, który ci coś umie powiedzieć o rozwodach, to on nie, nie jest najlepszy w, w tłumaczeniu zawierania małżeństw. To, to są dwie rzeczy. W przypadku decyzji o rozwodach zazwyczaj dużo większą rolę mają przepisy na przykład dotyczące podziału majątku, ewentualnie uprawnień emerytalnych i to są siłą rzeczy zupełnie inne rzeczy niż te, o których rozmawialiśmy teraz, czyli stabilność, struktura dochodów i planowane dzieci oraz nakłady na edukację. Więc po prostu przez to, że musisz patrzeć na inne kryteria decyzyjne, to jakby siłą rzeczy widzisz, że to nie może być wszystko w jednym modelu, bo to zacznie być ogólna teoria wszystkiego, czyli Czyli mało przydatne, mało przydatne narzędzie,
Czyli niczego.
Chociaż mamy tu taki jeden wspólny mianownik, który myślę, że warto podkreślić, to jest taka wartość mojej opcji alternatywnej.
tak.
Jeśli wyjdę z tego związku, to co ja będę miała? I tu wracając do kwestii związanych z większą siłą kobiet na rynku pracy i zmniejszającymi się nierównościami płacowymi, ta alternatywna opcja dla kobiet jest w tym momencie po prostu lepsza i to też nam kontrybuuje do większej łatwości podjęcia decyzji o rozwodzie.
W każdym razie dlatego powiedziałam, żeby nie przekładać tak jeden do jednego modelu na, na prawdziwy świat, bo to, co w naszym modelu nazywa się małżeństwem, to nie jest małżeństwo, tak? Znaczy to nie jest związek, a w szczególności sakramentalny, tylko jakaś forma zdefiniowania w modelu na przykład nierozerwalności związku. Teraz, jeżeli dwoje ludzi sobie żyje spokojnie, ale oboje nie uważają, że to będzie rozwiązanie docelowe, to w naszym modelu to nie jest małżeństwo i to jeszcze nie jest wspólne gospodarstwo domowe, tak? Dopiero kiedy zaczynają prowadzić wspólne gospodarstwo domowe, to, to zaczyna z prawdziwego świata, to ten byt z prawdziwego świata zaczyna być bardziej podobny do tego, który my próbujemy modelować. Stąd twoje pytanie, że później zawieramy związki małżeńskie na przykład, to jest bardziej pochodna tego, kiedy tworzymy wspólne gospodarstwo domowe, a nie kiedy na przykład uświęcamy je węzłem, którego nikt nie powinien rozdzielać. Ja tak sobie żartuję, ale chodzi o to, żebyśmy też rozumieli, że kiedy w tych naszych modelach odwołujemy się do pewnych kategorii, to często na przykład kohabitacja jest prawie tak samo dobra, jak kiedy ankietowani deklarują związek małżeński. Oliwia powiedziała, że nie ma naturalnych eksperymentów i najczęściej ich nie ma, ale czasami się zdarzają. Super przykładem było popularyzacja frackingu, czyli jak to się nazywa, gazu łupkowego, wydobywania gazu łupkowego w Stanach.
Do małżeństwa?
Tak. Dlaczego to jest super przykład? Pojawiło się z nagła, pojawiło się w bardzo konkretnych miejscach w Stanach, w miejscach w Stanach, gdzie wcześniej nie było niczego i jest to praca w stu procentach dla mężczyzn. I teraz co się wydarzyło i co w związku z tym można było zaobserwować w danych? Zaobserwowano duże migracje wewnątrz Stanów, czy pomiędzy, znaczy wewnątrz Stanów Zjednoczonych Ameryki, a pomiędzy Stanami różnymi, w których pracownicy mężczyźni przepływali z innych stanów, z innych zawodów, gdzie możliwości zarobkowania wydawały im się mniej atrakcyjne, do pracy w tych firmach, które zaangażowały się w wydobywanie gazu łupkowego. I to były ogromne napływy rzędu kilkudziesięciu tysięcy ludzi z dnia na dzień pojawiających się na środku niczego. Trzeba było zbudować infrastrukturę, nie było tam fajnego mieszkalnictwa, nie było szkół, nie było czego tam zechcesz nazwać, czy włączyć pojęcie tkanka społeczna. I, i wszyscy z, z całych Stanów, w sensie zero więzi społecznych, zero kapitału społecznego. No ale przyjeżdżali sami faceci i to no, nie jest bardzo stabilne społecznie, jak wiemy. <laughs> Jak gdzieś jest naraz dużo facetów, to bardzo szybko albo znikają, <laughs> bo się pozabijają, albo pojawiają się tam kobiety. I teraz, dlaczego to jest fajny przykład? Dlatego, że to była zupełnie nowa ścieżka kariery, o zupełnie nowych poziomach dochodów i tam zmienności dochodów, a jednocześnie w miejscu, gdzie nie było absolutnie żadnych możliwości zatrudnienia dla kobiet, bo kobiety mogły pracować, jeśli tam się gdzieś ostał jakiś jeden diner <laughs> na skrzyżowaniu dwóch dużych dróg interstate. No to, to tyle było możliwości. I takie oraz inne wydarzenia, duża zapaść w budownictwie czy w sektorze budowlanym w Stanach Zjednoczonych po upadku Lehman Brothers, kryzys dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty, czyli z kolei pogorszenie możliwości zatrudnieniowych mężczyzn. Te zjawiska, chociaż nikt ich nie planuje, żeby miały wpływ na atrakcyjność małżeńską, to pozwalają nam badać, jak zmiany w atrakcyjności małżeńskiej mężczyzn w obu tych przypadkach przełożyły się na przykład na wybory kobiet. I te, te wyniki są przesupę. Znaczy na przykład rzeczywiście osłabienie pozycji rynkowej mężczyzn zatrudnionych w sektorze budowlanym w Stanach Zjednoczonych po upadku Lehman Brothers znakomicie obniżyło liczbę zawieranych małżeństw, zwiększyło liczbę dzieci rodzących się poza związkami oraz dzieci wychowywanych przez samotne matki, czyli nie <laughs> tylko jakby sam moment poczęcia był nie, nieuświęcony wcześniejszym sakramentem, ale również późniejsze wychowywanie dzieci. I to jest jeden z takich aspektów, co wielu ekonomistów podkreśla, popatrz, nie, nie wpadłabyś na to, że będzie taki społeczny koszt Lehman Brothers. Pomyślałabyś o wielu innych aspektach, akurat nie, nie o tym. I to są te, takich kilka przykładów, w których mówię, że okej, ludzie robią to z miłości i wszyscy mają w głowie happily ever after, ale w praktyce te prawa ekonomii często są na tyle silne, że widać je w danych.
Number of the day is...
Okej, to ulubiony fragment naszego podcastu. Jaka liczba sponsoruje dzisiejszy odcinek?
dwadzieścia pięć procent.
Dlaczego ta liczba jest ciekawa?
Właśnie taki kawałek wzrostu nierówności obserwowanych w latach osiemdziesiątych możemy wytłumaczyć tym, że w ramach par jesteśmy coraz bardziej podobni.
Dobrze, ale znaczy po pierwsze, nierówności wzrosły w tym czasie. Jak mówisz dwadzieścia pięć procent, to nie chodzi o to, że nierówności wzrosły o dwadzieścia pięć procent, tylko że jak nierówności wzrosły o ileś tam, to jedna czwarta tego jest z powodu dobierania się coraz bardziej podobnych osób w parę.
Dokładnie.
Gościnią naszego odcinka była dzisiaj Oliwia Komada, a mówiła do Państwa i Marcin Bojanowski.
Joanna Tyrowicz. Dziękujemy.
To jeszcze nie koniec. Dziękujemy za odsłuchanie naszego podcastu. Tworzymy go dzięki wsparciu finansowemu Fundacji Wolności Gospodarczej. Wszystkie badania z tego odcinka są w jego opisie, a także na stronie grape kropka org kropka p l i w naszych mediach społecznościowych. Będziemy wdzięczni za wszelkie uwagi i komentarze, co się podobało, a co powinniśmy poprawić. Zapraszamy za dwa tygodnie. No i teraz już koniec. Do usłyszenia.